Dobrze, to proszę powiedzieć, co dzisiaj postulujecie?
Dzisiejszy protest jest wyrazem naszego żalu, naszego braku zaufania do ministra zdrowia, do głównego inspektora sanitarnego. Dlatego, ponieważ tutaj zebrali się rodzice dzieci, które ucierpiały na skutek obowiązkowych, przymusowych szczepień. To nie jest tak, że przyjechaliśmy sobie tutaj pośpiewać, potańczyć. Chcemy okazać swoje niezadowolenie z programu szczepień, z polityki państwa w stosunku do rodzin przymuszanych do szczepień. Chcemy, żeby szczepienia w Polsce były dobrowolne, tak jak w 18 krajach Europy Zachodniej. Żeby nie było przymusu, nie było kar administracyjnych nakładanych całkowicie niezgodnie z polskim prawem.
Trzymajcie się mnie, bo Jula, chodźcie, pilnujcie się mnie.
Podczas nowelizacji prawa o zdrowiu publicznym i chorobach zakaźnych w 2008 roku zniesiono zapisy o karaniu za odmowę szczepień. Niestety wojewodowie i sanepidy w całej Polsce obchodzą to prawo i nakładają bardzo wysokie grzywny, nieraz kilka tysięcy złotych na jedno dziecko, na matkę i na ojca, więc jest to kara bardzo dotkliwa. Jest to kara nakładana niezgodnie z prawem, ponieważ obowiązek wykonania szczepienia nie minął. Opieramy się tutaj na rozporządzeniu ministra zdrowia. Także z tego chociażby powodu te wszystkie grzywny są niezgodne z prawem. Ale najważniejsze jest to, że rodziny, które się tutaj zebrały, są to rodziny dzieci, które wierzyły w system, ufały lekarzom. A kiedy po szczepieniach ich dzieci zachorowały, zostali zostawieni bez jakiejkolwiek opieki. Niepożądane odczyny poszczepienne nie zostały nigdzie zgłoszone, a cały koszt rehabilitacji spada na całą rodzinę.